Hej, hej, moi drodzy! W ten cudny już letni dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Ach, cóż za pozytywnych przeżyć moc, bo pierwszy dzień Bookathonu już za nami. Co to były za emocje, jaki wyścig z czasem. Mam nadzieję, że i Wy szalejecie z Eweliną, z Anitą i ze mną i już nie możecie się doczekać kolejnych bukowych wyzwań. No to co, zaczynamy podsumowanie pierwszego dnia Bookathonu. Książka, którą miałam dokończyć, to Wywiad z wampirem Anne Rice i udało się! Cudem, bo cudem, ale przeczytałam 400 stron tej cudownej, wampirycznej powieści i była to sama przyjemność. Jako że kiedyś przeczytałam tylko dwie strony, to tak naprawdę musiałam przeczytać całą powieść od deski do deski, ale powiem Wam, że wcale nie było ciężko, bo to doskonała lektura i poza tym trening czyni mistrza. Tak więc za mną szaleństwo niedzielnego zaczytania. No to co, kilka słów o wywiadzie z wampirem Anne Rice. Cała historia zaczyna się mniej więcej pod koniec lat 70., kiedy arystokrata z Luizjany Louis de Pointe du Lac opowiada historię swojego życia. Jak już się pewnie domyślacie, nie jest to wcale zwyczajny wywiad, dlatego że Louis okazuje się być wampirem. W swojej opowieści Louis cofa się na początek XIX wieku, na swoją plantację, gdzie wszystko się zaczęło, kiedy stracił ochotę do życia i wtedy pojawił się on, Lestat. Lestat, czyli jego stwórca i jego mentor, ten, który zaraził go wampiryzmem. I tak właśnie zaczyna się historia wielkiej nienawiści i poszukiwania własnej tożsamości. Powiem Wam, że jestem naprawdę zaskoczona, dlatego że uwielbiam ekranizację Wywiadu z wampirem, a tam postacie Louisa i Lestata są bardzo od siebie różne. Powieść zbliżyła ich wyraźnie pod wieloma względami. Z ekranizacji pamiętam wyraźnie ten podział na epoki, gdzie Lestat był symbolem umarłej już epoki libertynizmu. Natomiast filozoficzny i uczuciowy Louis wyznaczał nadejście epoki romantyzmu. U Anne Rice natomiast, pomimo że widoczne są bardzo te różnice, to jednak łączy obydwa wampiry swoista apatia. Jak się okazuje, Lestata kształtuje przeszłość, chęć mordu i zemsty. Natomiast Louisem kieruje żądza poznania swojego niezwykłego daru. A teraz w ramach podsumowania mam dla Was jeden najważniejszy powód, dla którego musicie dać się pożreć i dać się ukąsić wywiadowi z wampirem Anne Rice. I jest to prawdziwy dekadencki wampiryzm. U Anne Rice nie znajdziecie świecących klat, uwodzących oczu czy tej naiwnej wiary, że potwora można ujarzmić. U Anne Rice znajdziecie śmierć, śmierć ciała i śmierć duszy, filozoficzną żądzę poznania i eksperymentowania i w końcu miłość poprzez więzy krwi.
Nie będzie to dla Was z pewnością zaskoczeniem, bo tak jak podejrzewaliście w komentarzach przy godzinie czarownic, zakochałam się w wywiadzie z wampirem Anne Rice. A to, moi drodzy, oznacza, że jeszcze niejednokrotnie usłyszycie na Wielkim Buku o samej autorce i o jej kronikach wampirów. A tak w ogóle to tak przy okazji muszę Wam zdradzić jedną małą tajemnicę. Otóż ja uwielbiam wampiry, ale w tej klasycznej, krwawej i mrocznej wersji. I tutaj królują już dla mnie takie kultowe postacie jak hrabia Dracula, jak seksowna Carmilla czy Nosferatu i w końcu sam Lestat. Jest coś w tej ich upadłej nieśmiertelności naprawdę fascynującego. Coś, co przyciąga czytelnika i w sumie nie dziwię się wcale, że temat wampiryzmu pozostaje nieśmiertelny. W sumie mogłabym Wam jeszcze opowiedzieć trochę o samej symbolice wywiadu z wampirem, ale tutaj zapraszam na bloga. I to wszystko na dziś, ale ja się Wam dzisiaj rozgadałam, a przecież czeka już na mnie nadgryziony Gwiezdny Pył Neila Gaimana. Jakby nie było, wywiad z wampirem okazał się idealną bookathonową lekturą. Koniecznie piszcie mi w komentarzach, jak Wam poszło z pierwszym wyzwaniem. Pamiętajcie o stronie bookathon.pl, o instagramowym konkursie, w którym jest dla Was niemała niespodzianka i o naszej grupie na Facebooku. Bookathon trwa w najlepsze, a ja czekam na Wasze wrażenia. Do zobaczenia! Pa, pa!